Wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Zamknijcie drzwi od kaplicy i stańcie dookoła trumny. Żadnej lampy, żadnej świecy, w oknach zawieście całuny. Niech księżyca jasność blada szczelinami tu nie wpada, tylko żwawo, tylko śmiało.
Jak kazałeś, tak się stało.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Czyśćcowe duszyczki w jakiejkolwiek świata stronie, czyli która w smole płonie, czyli marzeń na dnie rzeczki, czyli dla dotkliwszej kary, w surowym wszczepiona drewnie, gdy ją w piecu gryzą żary. I piszczy i płacze rzewnie. Każdy spiesz się do gromady. Gromada niech się tu zbierze, oto obchodzimy dziady. Wstępujcie w święty przybytek, jest jałmużna, są pacierze, i jedzenie, i napitek.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Podajcie mi garść kądzieli, zapalam ją. Wy z pośpiechem, skoro płomyk w górę strzeli. Pędźcie go z lekkim oddechem. O tak, o tak, dalej, dalej, niech się na powietrzu spali.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Naprzód wy z lekkimi duchy, coście wśród tego padołu. Ciemnoty i zawieruchy, nędzny płaczu i mozołu. Zabłysnęli i spłonęli, jako ta garstka kądzieli. Kto z was wietrznym błądzi szlakiem, w niebieskie nie wleciał bramy, tego lekkim jasnym znakiem przyzywamy, zaklinamy.
Mówcie, komu czego braknie, kto z was pragnie, kto z was łaknie.
Patrzcie, ach, patrzcie do góry, cóż tam pod sklepieniem świeci. Oto złocistymi pióry trzepiące się dwoje dzieci. Jak listek z listkiem w powiewie, kręcą się pod cerkwi wierzchołkiem. Jak gołąbek z gołąbkiem na drzewie, tak aniołek igra z aniołkiem.
Do mamy lecim, do mamy. Cóż to, mamo, nie znasz Józia? Ja to Józio, ja ten samy. My teraz w raju, a to siostra moja Rózia. My teraz w raju latamy, tam nam lepiej niż u mamy. Patrz, jakie główki w promieniu, ubiór z jutrzenki światełka, a na obojm ramieniu, jak u motylków skrzydełka.
W raju wszystkiego dostatek, co dzień to inna zabawka, gdzie stąpi, wypływa trawka, gdzie dotknie, rozkwita kwiatek, lecz choć wszystkiego dostatek, dręczy nas nuda i trwoga. Ach, mamo, dla twoich dziatek zamknięta droga do nieba.
Lecz choć
Wszystkiego dostatek, dręczy ich nuda i trwoga. Ach, mamo, dla twoich dziatek zamknięta do nieba droga.
Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Czy prosisz o chwałę Boga, czyli o przysmaczek słodki? Są tu pączki, ciasta, mleczko i owoce i jagódki. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba?
Nic nam, nic nam nie potrzeba, zbytkiem słodyczy na ziemi. Jesteśmy nieszczęśliwymi, ach, ja w moim życiu całym nic gorzkiego nie doznałem. Pieszczoty, łakotki, swawole, a co zrobię wszystko caca? Śpiewać, skakać, wybiec w pole, urwać kwiatków dla rozalki. Oto była moja praca, a jej praca stroić lalki.
Przylatujemy na dziady nie dla modów i biesiady. Niepotrzebna msza ofiarna, nie o pączki, mleczka, chrusty. Prosimy gorczycy dwa ziarna, a ta usługa tak marna stanie za wszystkie odpusty. Bo słuchajcie, uzważcie u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie dozna goryczy ni razu, ten nie dozna słodyczy w niebie.
Posłuchajmy i zważmy u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie dozna goryczy ni razu, ten nie dozna słodyczy w niebie.
Aniołku, duszeczko, czego chciałeś, macie obie. To ziarneczko, to ziarneczko, teraz z Bogiem idźcie sobie. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha. Widzicie pański krzyż? Nie chcecie jadła napoju? Zostawcież nas w pokoju. A kysz, a kysz.
A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha. Widzicie pański krzyż? Nie chcecie jadła napoju? Zostawcież nas w spokoju. A kysz, a kysz.
Podajcie mi, przyjaciele, ten wianek na koniec laski. Zapalmy święcone ziele, w górę dymy, w górę blaski.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Teraz wy pośrednie duchy, coście u tego padołu, ciemnoty i zawieruchy, żyłyście z ludźmi pospołu, lecz od ludzkiej wolne skazy, żyłyście nie nam, nie światu, jako te cząbry i ślazy, ni z nich owocu, ni kwiatu, ani się ukarmi zwierzę, ani się człowiek ubierze, lecz wonne skręcone wianki na ścianie wiszą wysoko, tak wysoko, o ziemianki, była wasza pierś i oko, która dotąd z czystym skrzydłem niebieskiej nie przeszła bramy. Was tym światłem i kadzidłem zapraszamy, zaklinamy.
Mówcie komu czego Kto z was pragnie, kto z was łaknie.
A tuż czy obraz Boga Rodzicy, czyli anielska postać, jak lekkim rzutem obręcza, po obłokach zbiega tęcza. By z jeziory wody dostać, tak ona świeci w kaplicy. Do nóg biała spływa szata, włos z wietrzykami swawoli, po jagodach uśmiech lata, ale w oczach łza niedoli.
Na głowie mam kraśny wianek, w ręku zielony badylek. Przede mną bierze baranek, nade mną leci motylek. Na baranka bez ustanku wołam baś, baś mój baranku. Baranek zawsze z daleka, motylka różeczką gonię. I już, już chwytam go w dłonie. Motylek zawsze ucieka. Tu niegdyś wiosny poranki, najpiękniejsza z tego sioła, Zosia pasając baranki, skacze i śpiewa wesoła. La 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 la. Oleś za gołąbków parę chciał raz pocałować usta, lecz i prośbę, i ofiarę wyśmiała dziewczyna pusta. La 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 la. Józio dał wstążkę pasterce, Antoś oddał swoje serce, lecz i z Józia, i z Antosia śmieje się pieszliwie Zosia. La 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 la. Tak, Zosią byłam, dziewczyną z tej wioski. Imię moje u was głośne, że chociaż piękna, nie chciałam zamęścia. I 19 przeigrawszy w wiosnę, umarłam nie znając troski, ani prawdziwego szczęścia. Żyłam na świecie, lecz ach, nie dla świata, myśl moja nazbyt skrzydlata. Nigdy na ziemskiej nie spoczęłam w łoni. Za lekkim zefirkiem goni, za muszką, za kraśnym wiankiem, za motylkiem, za barankiem, ale nigdy za kochankiem. Pieśni i fletu słuchałam rada, często kiedy sama pasę. Do tych pasterzy goniłam stada, którzy mą wielbi krasę. Lecz żadnego nie kochałam. Za to po śmierci nie wiem, co się ze mną dzieje. Nieznajomym ogniem pałam, choć sobie i gram do woli. Latam, gdzie wietrzyk zawieje. Nic mię nie smuci, nic mię nie boli. Jakie chcę, wyrabiam cuda. Przedzę sobie z tęczy rąbki. Z przezroczystych łez poranku tworzę motylki, gołąbki. Przecież nie wiem, skąd ta nuda. Wyglądam kogoś za każdym szelestem.
Ach, i zawsze sama jestem. Przykro mi bez ustanku. Wiatr mną jak piórkiem pomiata. Nie wiem, czy jestem z tego, czy z tamtego świata. Gdzie się przybliżam, zaraz wiatr oddali. Pędzi w górę, w dół, z ukosa, tak pośród pieszliwej fali. Wieczną przelatując drogę, ani wzbić się pod niebiosa, ani ziemi dotknąć nie mogę.
Tak pośród bieszliwej fali, przez wieczne lecąc bezdroża. Ani wzbić się pod niebiosa, ani dotknąć ziemi nie może.
Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Czy prosisz o chwałę Boga, czy o przysmaczek słodki? Są tu pączki, ciasta, mleczko i owoce i jagódki. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba?
Nic nam.
Nic mnie nie potrzeba, niechaj podbiegną młodzieńce, niech mię pochwycą za ręce, niechaj przyciągną do ziemi, niech poigram chwilkę z nimi. Bo słuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie dotknął ziemi ni razu, ten nigdy nie może być w niebie.
Posłuchajmy i zważmy u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie dotknął ziemi ni razu, ten nigdy nie może być w niebie.
Darmo wierzycie, to są marne cienie, darmo rączki ściąga biedna, wraz ją swędzi wiatru tchnienie. Lecz nie płacz, piękna dziewico, oto przed moją źrenicą odkryto przyszłe wyroki. Jeszcze musisz sama jedna latać z wiatrem przez 2 roki, a potem staniesz za niebieskim progiem. Dziś modlitwa nic nie zjedna, lecz sobie z Panem Bogiem. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha. Czy widzisz pański krzyż? Nie chciałaś jadła napoju? Zostawże nas w pokoju. A kysz, a kysz.
A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha. Czy widzisz pański krzyż? Nie chciałaś jadła napoju? Zostawcie nas w spokoju. A kysz, a kysz.
Teraz wszystkie dusze razem, wszystkie i każdą z osobna. Ostatnim gołam rozkazem. Dla was ta biesiada drobna. Garści maku soczewicy rzucam w każdy róg kaplicy.
Się czego, której braknie, która pragnie, która łaknie.
Czas odemknąć drzwi kaplicy, zapalcie lampy i świecy. Przeszła północ, kogut pieje, skończona straszna ofiara. Czas przypomnieć ojców dzieje.